Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, dzisiaj klasyka polskiego rocka, czyli MAANAM i utwór Krakowski Spleen. Do utworu potrzebujemy akordy E-moll, E-dur, Fis-moll, A-dur, H-moll i D-dur. Bicie, jakiego będziemy używać, będzie to całe zwykłe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę, i połówka tego bicia, czyli dwa razy na dół, raz do góry. Utwór dzielimy na dwie części, zwrotka i refren. I zaczynamy od zwrotki, tutaj w ogóle dużo będzie powtórzeń. I mamy tak, H-moll i Fis na połówce bicia. To musi być 8 razy, czyli i jeszcze 4. E-moll całe bicie 4 razy. I znowu 4 razy. Najlepiej będzie, jak wam to po prostu zaśpiewam, to wtedy obczajcie po prostu, jak idzie melodia. Chmury wiszą nad miastem, ciemno i wstać nie mogę. Naciągam głębiej kołdrę, znikam, kulę się w sobie. Powietrze lepkie i gęste, wilgoć osiada na twarzach. Ptak smętnie siedzi na drzewie, leniwie pióra wygładza. Drugą częścią, jaką się musimy nauczyć, jest to motyw refrenowy. H, całe bicie, D dwa razy, D, A, A, E i na drugim E ucinamy ostatni dźwięk i mamy H. Co się stało na tym E? Czyli jeszcze raz, ucinamy ostatnie uderzenie, mamy H, czyli uderzamy do góry, do góry, na dół i później A, do góry, do góry, na dół i kończymy na uderzeniu do góry, czyli jest E, H. Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja wam się spodobała. Na razie, trzymajcie się, mojego dnia.